Eliza Trybala wrócila do natury i zmniejszyla wydaje się jakies takie malusieńkie. Eliza Wesolowska i Pawel "Trybson" Trybala poznali się kilka lat temu na planie popularnego ówczesnie Warsaw Shore, w którym pokazywali, jak imprezuje się w stolicy. Po zakończeniu pierwszej edycji show para oglosila, że spodziewa się dziecka i choć na początku nikt nie wróżył im udanego wspólnego życia. Eliska i Trybson stanęli na ślubnym kobiercu, a udana parę tworzy aż do dziś. W sieci też staraja się podreperować swój imaż i w związku z tym pokazuje się licznym followersom od tej rzekomo najlepszej strony. Wiele wskazuje też na to, że dawni imprezowicze poważnie podchodzą do postawionego sobie zadania. Eliza na przykład postanowiła pożegnać się z dawnym wizerunkiem nie tylko w przenosni, ale i dosłownie. Niedawno pochwaliła się w sieci, że poddała się operacji zmniejszenia piersi. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Przypomnijmy, że jeszcze do niedawna Eliska uważana była za jedna z tych celebrytek, które ochoczo lgna do klinik medycyny estetycznej. W ciągu kilku lat od rozpoczęcia swojej kariery dość mocno zmieniła się zewnętrznie. Był nawet taki czas, kiedy fanki Trybale mówili jej, żeby nie przesadzała z zabiegami, bo zaraz nie będę w stanie jej rozpoznać. Ona jednak stanowczo temu zaprzeczała, mówiąc, że wcale aż tak się z nimi nie lubi. Uważam, że jestem jedna z dziewczyn, która najmniej ingeruje w zabiegi medycyny estetycznej właśnie przez to, że nigdy nie chciałabym wyglądać jak dziewięćdziesiąt procent lasek z Instagrama, napisała kiedyś na swoim Insta Stories. Przypomnijmy, Eliza Trybala chwali się nowa twarza. Internautki komentują, nie przesadzaj z zabiegami, bo cię dzieci nie poznają. Niedawno na swoim Instagramie celebrytka postanowiła urządzić małe kuja, które czasowo przypadało już na czas po operacji. Jak piersi po zmniejszeniu? Czy możesz je już ocenić, pyta internauta. Na co Trybala odparła, wiedziałam, że jak zrobię kuja po operacji piersi, to najwięcej pytań będzie o to. A szczerze wolałabym o czymś innym pogadać, ale okej. Wydaje mi się jakies takie malusieńkie. Ja nie wiem, może mam takie wrażenie, bo wcześniej miałam naprawdę spore te piersi. Kropka. Zrobili mi lifting oraz zmniejszenie i póki co czekam na efekty, ale wiem, że zmniejszenie to była dobra decyzja, kontynuowała, po czym zażartowała, że może w przyszłości znów zwiększy rozmiar biustu. Zobaczcie sami, jak teraz wygląda Eliza. Tęsknicie za jej starym wizerunkiem.